Spać się nie chce. Ale tu naświnili, przyjdzie kilka osób, a naniosą brudu, piachu, że chyba zejdzie mi do północy. Nim sprzątnę. Muszę najpierw zamieść. Szmatą nie da rady.
Nie narzekaj. Cóż to za brud teraz? Dawniej dwie sprzątaczki miały co robić przez cały dzień. Co rusz trzeba było przetrzeć posadzkę, a obecnie raz wieczorem i w porządku.
Ba, kiedyś. Tu nawet latem lodziarz stał, a w barze mieli fajne ruskie pierogi. I barszczyk z pasztecikiem pycha. Młoda byłam, przychodziliśmy z koleżankami zaraz po szkole. A ile ludzi, znaczy podróżnych, ho, ho, ho. Było na kogo popatrzeć. A teraz 4 pociągi na dobę. 2 w jedną i 2 w przeciwną stronę. Rano i wieczorem. A wie pan, ile osób wysiadło z tego ostatniego? 3. 2 facetów i jedna kobieta.
Kobieta? Znają pani? Stara? Młoda? Wyglądała jak dama?
Nie przyglądałam się. Zresztą kapturem zasłoniła głowę. Pewnie nie chciała, żeby ktoś ją rozpoznał, przecież nie jest zimno. Lato. Może się ukrywa? Na przykład przed tobą, bo co wieczór tu przychodzisz, przyglądasz się tym, co przyjeżdżają, gapisz się. Czekasz na jakąś? Czyżby uciekła ta twoja ukochana i łudzisz się, że wróci? Ba, chyba nie masz kobiety, skoro się włóczysz po nocy.
Jaka noc? Co pani? Jeszcze nie jest późno. W domu samemu nudno, smutno. A pani to chyba tu od niedawna. Widziałem inną, młodszą. Gdzie ona się podziała?
Czyżbyś do niej przychodził, żeby ją sobie przygadać? No jasne, przecież to singielka. Była chętna do tej gimnastyki? A co teraz robi? Pewnie na kuroniówce. Bo czy